Angelika, czym Małgorzata Ohme cię wkurzyła?
O kurczę, zaskoczyłeś mnie tym pytaniem. E, wkurzyła jak wkurzyła. Może tak, tym czym mnie wkurzyła, e, wyjaśniłyśmy sobie na jednej z aran, z aren na przerwie, e, bez jakiejś tam pogłoski medialnej. Słuchaj, e, pani Małgosia Ohme jest psychologiem, z tego co wiem, dziecięcym. Moje skromne zdanie, ja psychologii nie kończyłam, ale uważam, że ocena e, ludzi, a raczej wydawanie na nich pewnych wyroków bezpodstawnie, e, potrafi bardzo skrzywdzić. E, I jeżeli ktoś wyraża opinię na czyjś temat, to może warto by było najpierw tego kogoś poznać bliżej, zanim się powie po A cały alfabet. Um, wiem, że to może tak brzmi bardzo niezrozumiale. E, chciałabym, żeby ta odpowiedź była dyplomatyczna, nikogo nie chcę wręcz urazić. Pani Małgosia Ohme wiem, że ma dużą siłę władzy na chwilę obecną, jeżeli chodzi o e, różne działania w tejże telewizji i programie. Bardzo proszę, gratuluję, trzymam kciuki, powodzenia życzę. Nikomu źle nie życzę, absolutnie karma wraca. Dziękuję.